Cześć moi drodzy, dzisiaj wstałam, aby wam zepsuć ten dzień. A to przez to, jak widzicie, Simsy. Nic po prostu, nic strasznego i wszystko. Chyba że robimy najbardziej wariatkową rodzinę i robimy najbardziej wariatkowe w postaci i dom. Tak więc dzisiaj będziemy to robić. Ogółem myślę, że z tego będzie seria. Nie, nie chcę, żeby ten... O Boże, o Boże, co to jest za rodzina, ale dobra. O to chodzi. O to chodzi. Nie wiem, dlaczego mi to tak mruga, czy ja mam jakiś zepsuty ten. Ale mniejsza z tym. Co by mogło być zimne? Dziwne. Dobra. Nie wiem.
Oh.
Dobra, nikczemną robimy. Ta simka interesuje się tylko psikusami, robieniem zamieszania. Ta simka narobić sobie wrogów i stać się słynnym przestępcą. Ta simka chce zniszczyć życie uczuciowe wszystkich simów, łącznie z własnym. Nie, no to chyba to będzie najlepsza. Jaka ona? Głupek na pewno.
Zarishi!
Na pewno niezdarna.
Zarishi! Oh, Vivo!
I romantyczka. Dobra, i teraz robimy najbardziej zwariowaną tą, czyli najpierw trzeba jej wykrzywić mordę. W ogóle może szczekać sobie takiego. O, idealnie. Moja droga, usta ogromne. No pięknie, moja droga. Nos jeszcze większy, ale nos ma być... O. Czy my dążymy do tego, co ja bym chciała, żeby się stało? Dobra. Ładnie wygląda. Ładnie jak na razie wygląda, ale... O. Dobra, brwi tak. Dobra. Chyba tak to musi zostać. Na razie musimy w ogóle makijaż, wszystko zdjąć. Dobra. Detale. Tutaj usta, wielki botoks dodajemy do tych ust. No trochę jednak ładna musi być. Robimy jej najbardziej wielkie oczy, takie ten nos, kurde, spiczasty, jak masakra. O, grubiutki, idealnie. Dobra. Brwi robimy jej takie. Dobra, przekręćmy się na bok. Nie no, z boku wygląda normalnie. To źle, to źle. Dobra, zobaczmy jak to. Dobra. Tu dziwnie wygląda. Tutaj to ma być wycofane do tyłu. Spróbujmy tak wycofać to do tyłu. Uszy wielkie. No bo ja nie umiem za bardzo budować simów, więc to jest mały problem w mojej tej. Dlatego to jest w sumie idealny odcinek dla mnie. O, pięknie. Pięknie, dobra, teraz robimy. Zróbmy ją. Niech będzie czarna cała. O, dobra. Nie, to chyba był lepszy kolor. Ej Boże, mi się teraz ona kojarzy jako jakiś kaluch. Zniszczę się, moja droga. Dobra, oczy, kolor oczu. No czarne, no czy... Albo...
O! Tej, robimy te. Jojo. Nie, co ja, nie, nieważne, zapomnijcie. Dobra, jakieś dziwne oczy trzeba jej zrobić. O, dobra, idealnie, idealnie, jesteś piękna, moja droga, jesteś piękna, będziesz piękna. Dobra, zróbmy jakieś porąbane kolczyki lub coś. Dobra, najpierw kolczyki. Kolczyki na pewno w nosie musi mieć masę kolczyków. O, tak, tak. O, tak, dobra, no, ładnie, ładnie. Dobra, niech se nosi lody na tych. Wspaniale to wygląda po prostu. <laughs> Pięknie. Ej, to jest tak śliczne, że ja za chwilę się popłaczę. To jest tak piękne. O, idealne. Dobra. Pięknie wyglądasz, moja droga, pięknie. O Jezus, tak, to jest ten vibe, to jest ten vibe, to jest vibe czarownicy jak byk. To trzeba ją zmienić na czarownica. I to jest vibe czarownica, nie no. To jest vibe czarownica jak byk. Vibe czarownica, no jeszcze ulizane włoski jej zrobimy. Czerwone, tylko najpierw poczekaj, najpierw nakrycie tego. O Boże. Nie no, nawet ładnie wygląda, a to nie o to chodzi w tym odcinku. Jezus, nie, nie, tak nie będziemy jej aż skrzywdzić. To jest chyba gorsze niż wszystko, co dotychczas robiłam. Ja sobie. Dobra, włosy będą najgorsze na pewno. O Jezus. Nie, bo ona wygląda normalnie. Ja nie chcę, żeby ona wyglądała normalnie. Dobra, tak jej robimy tą fryzurę i robimy jej zieloną. No dlaczego ten zielony jest taki zielony, no? Dobra, lubi różowy. Będzie osobą lubiącą różowy. Teraz te nakrycie głowy, co musimy znowu dać ten czarownicowy ten. Czy to jest lepsze? Nie, to jest ten vibe. Dobra, makijaż. Jeszcze bardziej robimy czarne oczy. No, pięknie, piękne jest. Eyeliner robimy jakiś... <laughs> I nawet nie widać. Boże, ty wyglądasz jak jakiś karł, który wybiera się na bar przybierańców. Co ja z ciebie zrobiłam? Masakra. Oby ktoś w ogóle w tobie się zakochał. Nie no, zróbmy jej taki. Było taki? Ej, ona w ogóle wygląda jak jakieś, jakby ją tornado przeleciało, masakra. Boże, co ja robię? Co ja robię z jej życiem, z moim życiem? Dobra. Pięknie, pięknie, moja droga, jesteś piękna. Jezus, jakie piękne. Nie, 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 nie. W ogóle przed chwilą miałam te... Brzewią. Ej, to jest ładne, ale nie o to chodzi, by było ładne. Dwukolorowe jej robimy i robimy jej... Nie, bo to ładnie wygląda, dlaczego nie ma brzydkich rzeczy? Dobra, to jest to. W ogóle przed chwilą se robiłam ten. Robiłam se, jak to się nazywa? Malowałam se włosy przed chwilą i mam teraz pofarbowane. O Jezus, tak, gruba baba, gruba baba, tak.
Nurse, nurse.
I jeszcze umieśniona będzie.
Oosh.
Clavar.
I ona wygląda jak chłop, jaki... Nie, ona musi być gruba.
For Mo.
<laughs> Dobra, dajemy. O Boże, o Boże. Ej, to jest nawet ładne. Jak emo to ładne. Nie, zróbmy... Ona miała być taką czarownicą. Czy tutaj da się zrobić, żeby ona była czarownicą? Syrena, wampir. No dobra, wampirzycę ją robimy, no. No, cicho bądź. No, ale definicja inna, ona ma być kradziejem. Dobra, no pięknie wyglądasz, moja droga, jesteś najpiękniejsza, jaką tylko mogłam stworzyć. Jeszcze mówiąc, dla beki ci założę sukienkę, to wiesz? Ja ci założę ta dla beki. Jezus tak, Jezus tak, Jezus tak, to miało być to. Jak ja dobrze wiem, jak się to, Jezus, jak to pięknie wygląda. Ja nie mogę, jak to pięknie wygląda. Nie, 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 to tak ładnie wygląda, że aż mi łezka poleciała. Jezu, zostawmy ją w tych laczkach, Boże. Baby, ty jesteś piękna. Yes, yes queen. Ej, to będzie najśmieszniejsza postać, jaką w ogóle zrobiłam kiedyś. Nie no, żartuję, ładne obie postacie. O, pierścionek taki z okiem jej założymy. Paznokcie, Boże, jakieś najgorsze paznokcie trzeba jej wymyślić. Szpony jakieś jej. O Jezus, tak, szpony. Nie, takie szpony, szpony ja chcę. Takie, że nikt nie chce do niej się zbliżyć. O, takie. O, zróbmy jej tęczowe, bo ona jest taka laska piękna, no. No jest. Jezus, to też jej zrobimy. To też, bo ona będzie miała tęczowe też. No jak to pięknie wygląda. Jeszcze leginsy jej jakieś założymy i będzie jeszcze ładnie wyglądać. Tak, tak, to jest to. To jest to. Jest. To jest to. Skarpetki jeszcze jakieś porąbane są tutaj, czy nie? Nie ma skarpetek porąbanych. Dobra. Tak wygląda ona ogólnie. Takim jest. Dobra. Tak, ona będzie tak nawiedzać. Tak, ona będzie tak nawiedzać. Ona będzie paradować w tym stroju cały czas. Tak, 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 tak. Ej, oni wiedzą, o co mi chodzi. Oni wiedzą, jaki ja vibe szukam, jaki to ma być. Tak, oni wiedzą, jaki to ma być vibe, tylko ona musi mieć inne okularki. Oni już rozumieją, jaki ja vibe robię. Nieoficjalne, byle jakie, byle były. Tak, to je zakładamy jeszcze. O, pięknie wyglądasz. Pięknie wyglądasz, wiesz. No jeszcze będzie się zachowywać jak dziwak. Nie no, piękne to jest.
Boże, jak to ładnie wygląda. Jeszcze jak... Ej, ubieramy ją jak kupa.
Oh my god.
Tak, tak. Kto jest bardziej wyciągnięty? <gasps> Nie. Tak, to jest to. To jest to. To jest to. Oficjalne, piękne, niebanalne. Każdy by tak zrobił. Dobrze, do sportu. Zakładamy jej coś dziwnego znowu. Jak ja kocham robić dziwne rzeczy. Nie, to będzie na zimę. To będzie na zimę. Jezus, ja nie chciałam ciebie widzieć w takiej postaci. Fu, ej, ubierz się. Ej, no. Ej, to ładnie wygląda. Ej, no to jest piękne. Tak, za hot doga, do biegania za hot doga. Tak, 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 tak. Dobra, teraz trzeba ci tylko jeszcze jakąś dziwną czapę wymyślić. Do biegania, do biegania. Tak, będziesz koniarą, koniarą będziesz, tak. Ogółem nie lubię koni, ale koniara, tak, to jest koniara, jest, jest. Boże, jeszcze to jest wampir, jakie to piękne jest. To odcinek będzie dłużej niż normalny trwał, bo chcę ją zbudować do końca, ale do snu, do snu, do snu, do snu, do snu. Ej, ja chcę tego królika, do snu, ja chcę królika do snu. Nie chomika, królika. Tak, i ona będzie tak do snu. Ej, no bo powiedzcie, no to nie wygląda... Nie chciałam wiedzieć, że tak można w Simsach. Dobra, robimy jej tak. <laughs> Dobra. Imprezowo, tak, imprezowo, dobra. Tu już trochę, już nie będę cię ubierać w te stroje, żeby już nie było, że ten. Ej, krasnolud jest w tych, no dobra, mniejsza z tym. Ej, wygląda jak seryjny morderca to. Co to ma? I te cyce na wierzchu. Nie, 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 nie. Ej, ja się boję, jak to dziecko będzie ich wyglądać później. Jeśli będziecie chcieli, to mogę kolejne odcinki z tego nagrać, ale to jest zła seria, <laughs> bardzo zła seria. Kostiumy. Tak, zostawiamy. Tak na imprezowo. Tak, bestii, pięknie wyglądasz. Dobra, do pływania. Co to jest za czapka, która wygląda jak kurde gówno na głowie? Dobra, zostawmy, o to chodzi. Dobra, Nie śmiejemy się, nie śmiejemy się. O tak, robotyczny jej dajemy, dobra. Kolejny na gorące dni. I na gorące dni coś miałam. Co ja miałam na gorące? Ja miałam jakiś kostium. Ja miałam jakiś kostium. Jezus, nie, nie chcę tego.
Ja miałam na zimne, a na gorące... No, dajmy tego coś. Dobra, czapkę ci założymy, moja droga, bo nie możesz się spalić. Tylko jakąś gównianą ci założymy. Tak, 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 tak. Ej, to cudownie wygląda, ja się boję, jak to dziecko będzie wyglądać, ale mniejsza z tym. O Jezus, jakaś gospodyni w tym. O, jeszcze kobojki założymy pięknie, jeszcze jakąś czapę trzeba ci założyć i będziesz piękna, bestii. O Jezus, tak. Tak, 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 tak. Ej, to jest to. To... Ej, poczekaj. Nie, to będzie do chłopa. Ej, to będzie... O Boże. Śliczna jesteś, babe. Ty jesteś śliczna, wiesz o tym. Dobra, dobra. Rosalia, nie. Filomena, Filomena, ty Jezus, tak, tu jest te. Dobra, jakie nazwisko? Kargul? Nicpoń? Dobra, Kuka. Nie Kuka, ja nie chcę Kuki. To... Pekasiewicz, idealne, Pekasiewicz. Tak, a jak wampir, to włazi w takim stroju. Dobra, ta ją w wampirzycę trzeba tutaj. Tu wszędzie trzeba ją w wampirzycę ubrać. O Jezus, ja muszę wampirzycę mieć. Idealnie. Dobra. Wampirzyca. Znowu tyle. Dobra, ją. Dobra, mamy. Kolejny. Dobra, ej, już mi się myszką nie chce. Dobra, dawaj, dawaj. No, doszliśmy do góry. Dobra, mamy. O, a tu tak ją ubierzemy. No i pięknie. A nie! Tu jej odbiera te wszystko, to nie, to ja chcę ją tak jak miałam. O nie, a tu miałam puchatka przecież. Nie. Dobra, sportowo. I ona tu miała taki fajny ten. Nie, a ja nie wiedziałam, że to taki... Tak to ma być. Nie. Dobra, do snu. Do snu ona miała królika, jak dobrze wiem.
Co to ma być? Piękne. Nawet nie powiem słowa, ale piękne. Dobra, dajemy jej to, na basen miała. Na basen. I dajmy jej to na basen. Tak. Tak, to jest to. Chyba na gorące dni ona miała mieć... Ona była w tym. Na zimne. Dobra, za Yeti ją ubieramy. No i jest nasza Filomena Pekasiewicz. Tożsamość dziewczyna.
Kumau Narga.
Hey, Reginu Nupsa.
Pięknie. Młoda dorosła, tak, tak. Dobrze, więc zaprezentować naszą postać pewnie byście chcieli. Nasza postać ogółem wygląda... To jest nasza postać i nazywa się Filomena Pekasiewicz. I to jest pierwszy odcinek z naszej mega dziwnej serii, z której myślę, że powstanie cała seria. Zaobserwujcie.